Hejo, hejo, hejo! Zobaczcie, z jakim tomiszczem dzisiaj do Was przychodzę. Autorstwo pana Sama Sykesa. Jest to Siedem czarnych mieczy i jest to tom pierwszy od wydawnictwa Rebis. No, powiem Wam, że przeszło sześćset stron i nawet takim malusim druczkiem. I słuchajcie, powiem Wam, że czasami y, książki potrafią mnie naprawdę zadziwiać. Bo tak, tutaj zetknęłam się z dwoma przeciwieństwami, które w połączeniu okazały się być nawet całkiem interesujące. Przede wszystkim książka typowej fantasy, ale z dodatkami westernu. Przykładem niech tutaj będzie taki y, super szybki pistolet z głową smoka. Wiecie, nawet ja na takie połączenie y, nigdy nie wpadłam i od razu ostrzegam, że no, nikt nie chciałby być w pobliżu kobiety, która tą broń posiadała. Dodatkowo była z nią jakoś tak w niezwykły sposób połączona, gdyż, wiecie, ona ostrzegała ją przed niebezpieczeństwem. W sensie ta broń, ta głowa. Choć nie wiem do końca, czy zrozumiałam w ogóle, jak to robiły, czy to była jakaś tam telepatia, czy jak, nie mam pojęcia. Wiecie, tutaj wypadałoby też powiedzieć, że e, znajdziecie tutaj czasami takie sytuacje, które nie do końca można wyjaśnić, one po prostu są i zadaniem czytającego jest je zaakceptować, bo tak jest i koniec. W ogóle sama Sal, czyli główna bohaterka, to kobieta o dość bardzo silnym charakterze, no, której nie obce są przemoc, czy też tam na przykład słowa z łacińskiego języka. Jest twarda, bo niemal każda sytuacja tego od niej wymaga. W ogóle to ona opowiada nam tutaj całą historię tuż przed egzekucją. I tak, możemy się tylko domyśleć, czy przedstawia nam prawdę, czy też mówi tylko to, co obserwatorzy chcieliby usłyszeć. I na domiar tego ogromnego tomiszcza trzeba będzie poczekać do samego końca, żeby się po prostu tego wszystkiego dowiedzieć, żeby uzyskać odpowiedzi na te nasze pytania. Jak to mówią, nic za darmo, no. Przeczytaj do końca, to się dowiesz, dlaczego tak jest. <laughs> I tak, główna bohaterka czasami może być troszkę irytująca, no bo wiecie, no ona jest taką twardzielką z twardym wnętrzem. Chociaż tam popełnia błędy, no to jednak plusem jest to, że stara się je naprawić i po prostu więcej ich nie popełniać, także uczy się na nich. Cała historia jest tutaj bardzo spójna, aczkolwiek bardzo dużo jest tutaj takich przygód i sytuacji no, mniejszego kalibru. Jest tutaj troszeczkę coś tam o miłości, ale oczywiście ona nie jest tutaj głównym motywem w książce. Czyta się ją no, takim równym tempem, ze względu właśnie na mniejszą czcionkę. Cały ciąg wydarzeń, czy tam intryg, pułapek i tajemnic, no będzie naprawdę wciągający, bo wielokrotnie nie wiadomo, czy są one prawdziwe, czy to tylko jakieś tam wymysły. W ogóle sami możemy starać się rozwikłać zagadki, lecz niekoniecznie nam się powiedzie, bo wiecie, to jest fantasy, więc tutaj wszystko może być możliwe. No i nieraz to, co najbardziej jest oczywiste, zdarza się, że jest przykrywką, a w to, co nie wierzyłam od samego początku, stało się prawdą. Co tu dużo mówić. To jest tom pierwszy, wiecie co, ja mam tom drugi, ale no, on się już czyta, czyta tak oczywiście, tylko jeszcze potrzebuję troszeczkę czasu, żeby go ogarnąć. No to zaczęłam czytać drugiego listopada, skończyłam piątego.
Zabrałam się od razu praktycznie za nią, ale mówię Wam, że tak sobie czytam sto stron i przechodzę do następnej książki, bo gdybym miała ją całą taką od razu przeczytać, no to by mi te, te dwa, trzy dni jednak zajęła. No i nie byłoby filmików ani recenzji. No. A tak to ogarniam jeden temat i drugi temat. A, i tu jest tylko coś takiego, że tylko, to jest w sumie na plus, że jak ja do niej wracam, to ja wiem, co tu się działo. Pamiętam to. Także to jest nasz tym dużym plusem, że mamy dużo wydarzeń, dużo się tutaj dzieje, nie wszystkich autorów, autorów, tfu, bohaterów się polubi, ale no pamiętamy to, co było wcześniej. Także to jest też tym dużym plusem, więc nas nie rozprasza. Ok, teraz ja Was nie rozpraszam. Jeżeli chcecie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. No i do następnego usłyszenia. Pa, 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 pa.